Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku Bitwy Tygodnia i dzisiaj przejedziemy się z Damianem X D, X D, X Damian. X D to pewnie ta emotka taka, yy, gimbazowa trochę, yy, trochę nie moje czasy, za moich czasów takich emotek raczej nie było, za moich czasów w ogóle jak to brzmi. Yy, wracając jednak do bitwy, yy, Damian idzie tutaj na batchacie i od razu przyznam się, że to będzie taka mała prywata, bo yy, obiecałem Damianowi, że jeżeli yy, kupi ode mnie joystick, yy, który miałem wystawiony na Allegro jakiś czas temu, jak pamiętacie, to, to skomentuję jego jakąś powtórkę. Czekałem dość długo na tą powtórkę, żeby ona była dobra, nie chciałem byle czego wrzucać i myślę, że tutaj ta gra tym batchatem będzie, będzie całkiem przyjemna i całkiem fajna. Chociaż muszę powiedzieć, że Damian rozkręca się bardzo, bardzo powoli i na początku raczej nie spodziewajcie się rewelacji. Dość ciekawa tutaj pozycja na pozycja na, na lewej stronie, na, na południowej stronie El, El Halufa. Właściwie nigdy tutaj jeszcze nie byłem, zwłaszcza czołgiem średnim, ale chyba całe szczęście, że nie zjechał tutaj na dół, ponieważ jak widzicie Indian Panzer został skończony, tam został już tylko F V na dole, no i tam jest Batchat, T sześćdziesiąt dwa i pewnie jakieś czołgi, które pomagają tym, tym medom z górki, więc taka, taka walka może się bardzo szybko na dole zakończyć. Ostatnio zresztą sam się o tym przekonałem, pojechałem dużym A M X-em pięćdziesiąt sto dwadzieścia, to jest dość szybki czołg, zjeżdża osiemdziesiąt parę kilometrów z górki, więc byłem tam na dole bardzo szybko, ale napotkałem trzy medy i niestety nie byłem w stanie z nimi za bardzo walczyć. Tutaj już artyleria próbowała dosięgnąć Damiana, ale jej się nie udało i pomalutku, pomalutku Damian sobie szuka pozycji. Musi bardzo uważać, bo jak widzieliście, on tutaj się zaświecił, czyli coś tam musi stać z optyką albo z lornetką i jest go w stanie zaświecić. Ciekawy jestem, jak, jak dużo ma kamuflażu tutaj Damian, bo jeżeli miałby wystarczająco dużo, to myślę, że, że powinien być tutaj niewidoczny, no ale widocznie nie ma tutaj tego kamuflażu zbyt dużo. Mamy M sto trzy, może uda się do niego strzelić, niestety już wyjechał z zasięgu rysowania. A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, może to jego wina była to wyświecenie. Pierwszy, pierwszy strzał nietrafiony, no Batchat to nie jest, nie jest snajper, więc nie liczcie, że takie strzały wam za każdym razem wejdą. Troszkę jagody tutaj widać, ale nie warto do niej strzelać, bo było widać właściwie tylko jej górną płytę i pod tym kątem nie, nie jest ona do przebicia właściwie dla żadnego pewnie czołgu. Teraz może gdyby tam dokładnie przycelował, to może by przejść, gdzieś trafił w dolną płytę, ale, ale to jest Batchat, tak jak mówiłem, to nie jest snajper i, i raczej tutaj nie powinien strzelać. Powinien sobie przeładować według mnie tutaj już magazynek zdecydowanie, ma trzy pociski, wozi się z nimi już od dłuższego czasu. Myślę, że powinien sobie przeładować ten, ten magazynek. Niepotrzebnie odjeżdżał od tej skały według mnie. Zaświecił się, artyleria mogła być tutaj gdzieś skupiona, więc powinien poczekać przy tej skale chwilkę zgasnąć, a tutaj znowu się zaświecił, dostał pierwszy strzał, jeden rykoszet, jeden w ziemię, więc trochę farta, jedna trzecia, kolejny strzał koło niego, więc o, już tutaj jak wybucha, normalnie jak w Wietnamie, jeszcze napalm powinni rzucić tutaj i, i to by było już wszystko. Podjechał sobie na środek, na tą, na tą górkę, która pojawiła się dwa chyba patche temu na El Halufie. Bardzo, bardzo fajna ta górka jest, muszę powiedzieć, że ona urozmaiciła zdecydowanie grę tutaj na tej mapie i pozwoliła wreszcie robić coś na tej środkowej części mapy, bo pamiętacie, kiedyś ona była zupełnie martwa, wszystko toczyło się właściwie tylko na tych wzgórzach, natomiast na środku, ewentualnie jeżeli jakimś skautem się dobrze ustawiło, to, to można było sobie sporo naświecić, natomiast walki jako takiej tutaj na środku raczej nie było. Oprócz C W-ków oczywiście, bo, bo czasem drużyny na C W tutaj potrafiły przeraszować przez sam środek po to, żeby schować się przed artylerią pod górką przeciwnika. Znowu się Damian tutaj zaświecił, znowu dostał, dostał strzał ostrzegawczy w ziemię, no i myślę, że już powinien sobie zdecydowanie przeładować ten magazynek, bo jeździ z nim bardzo, bardzo długo. T sześćdziesiąt dwa będzie tutaj miał pewnie na widelcu, jeżeli ono tylko się wychyli zza tej górki, no ale póki co pozostaje ukryte, jedynie podświecone, więc, więc nie można do niego strzelać. To jest dość ciekawa pozycja, powiem wam, tutaj za tymi skałami i tak samo za skałami na środku, ponieważ zobaczcie, że macie tutaj po skosie strzelania na, na obie strony, więc ten zasięg rysowania jest bardzo, bardzo duży, właściwie można stąd spokojnie sobie strzelać do czołgów znajdujących się po jednej i po drugiej stronie mapy. Wystarczy tylko, że one gdzieś tam wyjadą. Za chwilkę może to będzie widać, bo, bo te czołgi są narysowane, jak widzicie, Wutek zmierza już tą stronę, tam T czterdzieści cztery przejechało w międzyczasie, no ale nie udało się tutaj do niczego strzelić. Damianek wychyla się, szuka sobie tutaj pozycji, niestety nie jest tak w stanie wysoko podnieść, podnieść armaty. To jest jeden z minusów właśnie Batchata, to, że nie wiem dlaczego tutaj nie strzelił, już powinien oddać strzał, myślę. W każdym razie to jest jeden z minusów Batchata właśnie, że nie jest w stanie zbyt wysoko podnieść, podnieść tutaj sobie działa i, i przez to czasem właśnie na takich mapach górzystych nie jest w stanie oddawać strzałów do czołgów znajdujących się po przeciwzboczu. Mamy T sześćdziesiąt dwa, Damianek został tutaj wyświecony przez tego W T K, najprawdopodobniej gdy do niego strzelał, no i oberwał strzał od sześć dwójki w tył. T czterdzieści cztery wjeżdżał tutaj ochoczo do bazy, tutaj mamy pojedynek esetek i właściwie cała ta strona została stracona już. Nawet nie wiemy, co tam się jeszcze znajduje oprócz tej esety, bo nic nie zostało wyświecone. Pięknie jak Jagoda tutaj zdejmuje T czterdzieści cztery na blow upa, chyba z tego co, z tego co zauważyłem, patrzyłem akurat na mapę, ale kątem oka tam widziałem chyba blow upa. No i sytuację mamy tutaj już opanowaną na bazie, siedemnaście pocisków i z trzeciej i eseta walczą z zieloną esetą. Myślę, że ona tutaj może mieć duży problem, jeżeli, tak jak widzicie, wezmą ją na dwa, Nie, chciał, nie chciałbym użyć słowa baty, ale jeżeli wezmę ją w dwa ognie, że, że się tak wyrażę ładniej, to może mieć ona tutaj problemy. Na szczęście Damianek już do niej zmierza i będzie próbował jej tutaj troszkę pomóc, uratować ją. Nie wiem zupełnie, po co się zatrzymał, powinien podjechać do tego czołgu jak najszybciej, schować się za następną górką, która jest tutaj i stąd dopiero czekać na to, co się wydarzy, bo jeżeli będzie za daleko, to nie będzie oczywiście w stanie pomóc tej E Z C. Tak właśnie w tym momencie robi, podjeżdża sobie do tej górki i będzie czekał na rozwój wydarzeń, na to, co się tutaj, co się tutaj stanie. W międzyczasie mamy Batchata na środku, więc może jego uda się trafić. Zobaczcie, jak długo skupia ten celownik. No i te pociski nie lecą zbyt celnie. Akurat tutaj, wbrew temu, co mówię, udało mu się trafić, natomiast zaufajcie mi, jeżeli nie macie Batchata, to nie jest to zdecydowanie snajper i z takich dużych odległości rzadko kiedy wchodzi nawet trzy pociski na pięć. Czasem potrafią one polecieć gdzieś troszkę w bok i przez to po prostu uderzyć w miejsce, którego nie są w stanie przebić, albo uderzyć za zero. Eseta jest tutaj, wyjechała i teraz rozpoczyna się flankowanie, czyli to, do czego Batchat jest stworzony, w czym jest najlepszy. Widzicie, nie podjeżdżał tutaj Damian od przodu tej esetki, tylko będzie próbował ją zajechać od tyłu. Tutaj się troszkę zawiesił, ta eseta zdążyła się skapnąć, o co chodzi, dostała jeszcze strzał za siedemset, no i pomalutku można wyjeżdżać. Pięknie jeszcze podpała, nie ma automatycznej gaśnicy, szybko dość się ugasił, ale te dwieście H P mu spadło, druga podpała, no i w tym momencie już był wykończony. Dwa pociski pozostały i z trzeci do, do skasowania, siedemset pięćdziesiąt obrażeń, o w tym momencie już nawet sto trzydzieści, więc na jeden strzał, jeżeli tylko się uda. Artyleria się nie wstrzeliła, więc teraz Damianek ma, Damian ma swoją, swoją szansę na to, żeby wykończyć tego Isa trzeciego. trzynaście H P tylko, ale oczywiście frag się liczy. Już drużyna zadowolona, siedem do dziesięciu, więc ten wynik trochę się zmniejsza i teraz mamy Jagdtigera, jeszcze został zgąskowany, więc nie będzie mógł się odwrócić. I zobaczcie, to jest dobre zachowanie, nie strzelał do niego od przodu, nigdy nie wiadomo, gdzie ten pocisk poleci, poleci gdzieś na górną płytę, odbije się i go nie przebijecie. Pamiętajcie, że jeżeli macie taką szansę, to zawsze magazynkowcami starajcie się objechać kogoś od boku, bo wtedy macie pewność, że wszystkie wasze strzały wejdą. Naprawdę nie ma nic gorszego dla magazynka niż wyjechanie z jednym pociskiem albo wyjechanie nawet z pięcioma pociskami, ale w sytuacji, kiedy wszystkie muszą wejść i po prostu strzelacie do niego od przodu i coś dinguje, zostaje taki, taki ogryzek na stu do dwustu H P, wy macie trzydzieści czterdzieści sekund na przeładowanie i on was zaczyna ganiać wtedy. Jeżeli to jest jeszcze jakiś duży klocek, tak jak Eseta, czy tam jak pancer, czy coś takiego, no to już jesteście mu w stanie uciec, jeżeli będziecie wystarczająco, wystarczająco szybcy i zwrotni. Natomiast jeżeli to jest med jak T sześćdziesiąt dwa, Patton, czy coś takiego, to naprawdę możecie mieć duży problem, bo będzie was gonił, strzelał do was za darmo, a wy przez te czterdzieści sekund będziecie tylko i wyłącznie obrywali. Batchat tutaj na bazie, sto dziewięćdziesiąt pięć H P, czyli na jeden strzał pozostał. Damian zdążył się w międzyczasie przeładować, będzie wyjeżdżał tyłem, ładnie tutaj to robi.
Niestety trafienie za zero, ten Batchat mu odda, tak jest, oddał. Damian tutaj nie trafił. Na szczęście jeszcze jeden strzał i już Batchat został wysłany do piachu. Musi cały czas uważać na artylerię, jest dziewięć do jedenastu, trzy tysiące obrażeń, dopiero cztery fragi, ale uwierzcie mi, że jeszcze w tej bitwie troszkę będzie się działo. Eseta w międzyczasie tutaj pocisnęła do bazy przeciwników i to było dość głupie zagranie, bo zobaczcie, jak tutaj jest dużo czołgów, pojechała zupełnie bez wsparcia, sama powinna poczekać na to, aż tutaj ogarną sytuację w swojej bazie koledzy z Plutonu i dopiero wtedy spróbować coś tam przycisnąć. Natomiast jechanie samemu esetą to się zawsze źle kończy. Ten czołg jest dość ślepy, dość duży, łatwo go trafić i przede wszystkim ma długi przeładunek, który powoduje, że jeżeli dopadnie go jakiś czołg średni albo, albo tenek z szybkim reloadem, to jest go w stanie naprawdę bardzo, bardzo szybko wykończyć. I, i tak się właśnie stało w tym momencie. T sześćdziesiąt jeden atakuje tutaj jak pancera, ale wyjeżdża nasz Damian. Akurat w tym momencie zdążył się przeładować, wykończył ten czołg i uratował tym samym swojego jak pancera. sześć dwójka śmiga tutaj cały czas na tych czterdziestu pięciu H P. Udaje się jakimś cudem cały czas uciekać spod noża, uciekać przed tutaj wyrokiem śmierci. No i mamy sześć dwójkę. Jeżeli dobrze wylosuje naszego Batchatowi, to powinien skończyć ją na jeden strzał. Nie wylosował za dobrze, ale za to podpalił znowu sześć dwójkę, więc to już jest trzecia podpała. Pamiętacie, dwie podpały na esecie, jedna na sześć dwójce, więc mamy już trzecią podpałę w tej, w tej bitwie. trzy osiemset nabite, M sto trzy próbuje kapować, co jest dość słabym pomysłem według mnie. To jest kolejny, kolejny przykład na to, że nie warto kapować. Zobaczcie, teraz oni dokładnie wiedzą, gdzie on stoi. Nie ma wsparcia, po drugie, a po trzecie, no po prostu nie uda mu się skapować te samemu, jeżeli trzy czołgi gdzieś krążą wokół kapa. To jest, to jest po prostu niemożliwe. On oczywiście tutaj liczy na to, że, że uda mu się kogoś skasować na jeden strzał, jak pancer dostał w tym momencie naprawdę mocny hit. Natomiast jeżeli oni go dopadną w mądry sposób, to będą wyjeżdżali tak, żeby zawsze wyjeżdżać tam, gdzie on się nie patrzy i, i to jest ich przewaga duża. Niestety tutaj Damian trafił go za zero. On próbuje tam dogonić te sześć dwójkę, dwójkę, chyba się skapnął, że nie uda mu się tutaj skapować tej bazy, więc próbuje po prostu zniszczyć te czołgi. Ma dużo H P, więc jeżeli zrobiłby to naprawdę mądrze, to byłby pewnie w stanie to zrobić, natomiast jak widzicie, zbyt mądrze i zbyt dobrze mu to nie wychodzi. Damian jest na przeładunku, więc nie będzie go mógł wykończyć. Pewnie za chwilkę go skończy sześć dwójka albo jak Panzer S sto, a Damian w tym czasie włącza sobie tutaj pociski goldowe, ponieważ zostają mu cztery pociski, no to musi sobie załadować pełny magazynek, czyli pięć strzałów, musi przełączyć się na pociski goldowe, na pociski hit. I teraz mamy dwa czołgi, które pozostały przy życiu, T sześćdziesiąt dwa i nasz kochany Batchat przeciwko Jak Pancerowi, Arcie i K W cztery. Myślę, że K W cztery tutaj nie będzie wielkiego problemu stanowił, niestety się zaświecił znowu. Wydaje mi się, że ten Jak Pancer go cały czas świeci. Tak jest, on już tutaj zdążył zjechać na dół i ustawić się, ustawić się na tym, na tym, na tym miasteczku. Ma full H P prawie, więc trzeba tutaj na niego bardzo, bardzo uważać, zwłaszcza że, że już strzelił i teraz się przeładowuje, za chwilkę znowu będzie miał strzał.
Podstawowa sprawa, objechać go, zablokować. On się nie będzie w stanie obracać, jeżeli, jeżeli go, jeżeli go dobrze objedziemy. Pamiętajcie, z takimi T D kami, które wolno się obracają, zawsze skracacie dystans. Staracie się skrócić dystans, ponieważ one wtedy nie mogą wam za bardzo z nic zrobić. Jeżeli będziecie się strzelać z nimi na dużą odległość, to w końcu was trafi i zniszczy. Natomiast jeżeli skrócicie dystans, zajedziecie go od boku, to powinno się bez problemu udać. W tym momencie sześć dwa go tutaj, go tutaj troszkę odwróciła jego uwagę. Ten Jagdpanzer jest odwrócony tyłem, a Damian bije go sobie za darmo, w ślepo właściwie, bo, bo wiadomo, że ten, że ten Jagdpanzer tutaj stoi. No i niestety ostatni strzał poleciał gdzieś tam na gąsienicę widocznie i został złapany za zero. Jagdpanzer pozostaje na, na trzystu dziewięćdziesięciu pięciu H P, no i Damian może mieć duży problem, zaświecił się. Na szczęście na pewno zdąży się tutaj schować, bo zanim Jagdpanzer się odwróci, to, to już Damian powinien być dawno schowany, tak jest. Natomiast wie tutaj Jagdpanzer, gdzie on się znajduje. No i teraz zabawa w kotka myszkę, żeby wyjechać, żeby strzelić ten jeden raz więcej, żeby oddać ten jeden strzał szybciej od niego i go posłać do piachu. pięć tysięcy osiemset obrażeń plus to, co widzieliśmy tam było za zero. Jagdpanzer popełnia duży błąd, widzicie, on próbuje tutaj zmienić swoją pozycję, natomiast Damian sobie naładował w międzyczasie. Nie wiem zupełnie, na co ten Jagdpanzer liczył. Drugi strzał powinien go posłać do piachu, tak jest. No i sprawa załatwiona. Jeszcze artyleria tutaj strzela, w ogóle slajdując po, po krawędzi tutaj, po skarpie, trafia, zabija Damiana. Na szczęście zostaje mu na tyle H P, żeby jeszcze ją wykończyć. sześć tysięcy siedemset widocznego, widocznych obrażeń, przy czym myślę, że było ich dużo, dużo więcej. Nie pamiętam dokładnie, ile jest tutaj na samym końcu, natomiast wy, wy widzicie już obrazki, więc możecie sobie to zobaczyć. Całkiem przyjemna gra, całkiem, całkiem spoko zagrany, zwłaszcza ta końcówka od momentu, kiedy, kiedy zaczął objeżdżać tą esetkę i bić tą esetkę. Od tego momentu muszę powiedzieć, że całkiem, całkiem spoko to rozegrali. Udało się bitwę wyciągnąć, zwłaszcza, zwłaszcza że drużyna się nie popisała specjalnie. Gratuluję wyniku i, i mam nadzieję, że sprawę joysticka mamy już rozwiązaną i załatwioną. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się, cześć.